Może nas trochę dziwić, że Ewangelie i dzieje apostolskie, które z jednej strony są bardzo otwarte, które mówią o tym, że Słowo Boże posłane jest do wszystkich, z drugiej strony czasem lubią bardzo mocno podkreślać wyróżnioną rolę narodu wybranego, Izraela. Tak jak dzisiaj słyszymy na przykład z ust Pawła i Barnaby, należało głosić Słowo Boże najpierw wam, Żydom. Pokazuje nam to coś bardzo ważnego, oczywiście z jednej strony w ogóle o całej teologii wybrania, narodu wybranego, a tak ogólniej można powiedzieć i o tym tutaj w tym chlebaku, o tym, że Boże działanie ma pewien plan, pewien porządek. Czasem łatwiej nam go zrozumieć, a czasem w niektórych momentach trudniej, czasem może być to dla nas niejasne, choćby z powodu naszych jakichś takich przyzwyczajeń kulturowych. Warto jednak zachować pewną pokorę. Bóg wie, co robi, jest pewien porządek i plan w tym, jak on działa. Jeśli więc czasem nie rozumiemy czegoś, co się dzieje w Kościele, czemu Kościół działa i funkcjonuje w taki sposób, jak widzimy, warto z jednej strony to przyznawać, warto o tym mówić, ale z drugiej strony zachowajmy pewną pokorę i spróbujmy najpierw to pojąć i modlić się o zrozumienie, czy w tym, co widzimy, nie ma jednak woli Bożej. Czy to nie z woli Bożej Kościół jest i działa w taki sposób, jaki widzimy.
W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o tym, że Jezus, który opowiada o Ojcu, spotyka się z pytaniem jednego ze swoich uczniów, z pytaniem Filipa, który prosi go, aby ten pokazał mu swojego Ojca, żeby objawił mu Ojca. W pewnym sensie może być już tutaj dostrzeżony pewien pozytywny skutek działalności Jezusa, że Filip już nazywa Boga swoim Ojcem. Tak jak nauczył tego w modlitwie pańskiej, aby zwracać się do Boga jako do swojego Ojca, i tak samo zwraca się już Filip. Nie jest to o tyle oczywiste, że rzeczywiście w Starym Testamencie nie jest to, to zbyt częsta forma zwracania się do Boga. I zobaczmy, że w dzisiejszej Ewangelii wychodzi trochę na pierwszy plan może taka tęsknota, tęsknota tego Filipa, że, że jednak chciałby z tym Ojcem mieć jakąś relację, chciałby go poznać. I zobaczmy, że odpowiedź, którą dzisiaj daje nam Jezus, może być dla Filipa o tyle zaskakująca, że Jezus utożsamia to, kim jest Bóg ze sobą. W tym sensie, że rzeczywiście, z naszej oczywiście perspektywy może być to już bardziej zrozumiałe, dlatego że wiemy, że Jezus jest Bogiem, że w jakiś sposób jest On współistotny Ojcu, jak wyznajemy to w naszym credo.
Ale rzeczywiście może dla Filipa nie było to jeszcze takie oczywiste, że Jezus w swoim życiu, w tym wszystkim, co dokonuje, jest objawieniem Ojca. I zobaczcie, że z jednej strony rzeczywiście powinniśmy myśleć w tym kluczu, że jakiekolwiek poznanie Ojca, jakiekolwiek zrozumienie to, kim On jest, ale też relacja z Nim jest możliwa tylko dzięki temu, że mamy relację z Jezusem Chrystusem. To On, jak czytamy też w Ewangelii Janowej po zmartwychwstaniu, pojednał nas z Ojcem. I w tym sensie wiemy, że ta relacja jest zawsze za Jego pośrednictwem, ale rzeczywiście jest tutaj też w tej Ewangelii pewne zaproszenie, żeby zrobić krok dalej właśnie za tą relację z Jezusem i w jakiś sposób świadomie i autentycznie wytworzyć też, zainicjować w swoim życiu taką relację z Ojcem. To jest pytanie, które stawia nam dzisiejsza Ewangelia. Czy ja mam rela- relację z Ojcem? Czy mam jakąś taką, jakiś taki moment w swoim życiu, jakieś takie sytuacje, w których zwracam się wyraźnie do Ojca. I tutaj nie mówię tylko o modlitwie Ojcze Nasz, dlatego że do tej modlitwy pewnie już się wszyscy przyzwyczailiśmy, że ją mówimy, że ona gdzieś jest, że funkcjonuje, że w ogóle też wiemy, że jest ktoś taki jak Ojciec, ale czy autentycznie mam w sobie taką tęsknotę, czy mam w sobie takie poszukiwanie, aby z tym Ojcem, z tym naj, największym fundamentem miłości w Trójcy, dlatego że to On jest tym prapoczątkiem wszelkiego stworzenia. Czy mam też z Nim wyraźną relację w moim życiu? Czy dostrzegam w swoim sercu tą tęsknotę, która gdzieś może czasami gdzieś się pojawiać, a może, może jeszcze nie mieliśmy okazji, żeby się pojawiła. Święty Tomasz z Akwinu wskazuje, że ta relacja z Ojcem rzeczywiście jest w jakiś sposób związana z autentycznym rozwojem duchowości, że im bardziej będziemy pogłębiali naszą relację z Bogiem, będzie się pojawiać taka potrzeba, takie poczucie, aby ta relacja z Ojcem stawała się coraz bardziej wyraźna i konkretna. I dzisiejsza Ewangelia powinna być dla nas takim zaproszeniem, może też takim pytaniem w stosunku do naszego życia. Jak to jest z tą moją relacją z Ojcem? Czasami relacją, która może być w jakiś sposób zakłócona przez nasze jakieś ograniczone przecież tylko relacje z naszymi ziemskimi ojcami, z naszymi przełożonymi, szefami, z tymi, którzy są nad nami, że rzeczywiście chociaż te ziemskie relacje nigdy nie oddadzą nam tego, kim tak naprawdę jest Ojciec. I w tym sensie powinniśmy poszukiwać i oczyszczać ten obraz Ojca, który kocha nas całą swoją miłością i abyśmy umieli odnaleźć w sobie tą tęsknotę, aby z tym Ojcem mieć prawdziwą, autentyczną relację.
Dziękujemy naszym patronom. Bez Was nie moglibyśmy głosić w tej formie.